20. dzień Adwentu przychodzę do Was z takim czułym aniołem, ponieważ dzisiaj będziemy się modlić za osoby bliskie naszemu sercu, które odeszły. I są tutaj takie słowa. Pomyślmy dziś o osobie, która już odeszła. Podziękujmy za jej życie i poprośmy o to, by mogła cieszyć się bliskością Boga. Wszystkich Was, którzy utraciliście bardzo bliskie osoby w swoim życiu, które już odeszły, bardzo mocno Was tulę i rozumiem. To wielka wyrwa w sercu i wielki smutek, a przed świętami ja wiem, jak wielka jest tęsknota za taką osobą. W moim przypadku tęsknota za mamą. Niestety łzy się szklą co roku przed świętami, we Wigilię. Zawsze muszą popłynąć, bo tak jak w tej kolędzie zabrakło czyjegoś głosu przy stole. Zawsze był i uparcie tej osoby nie ma. Jeśli jesteście w żałobie w ostatnim czasie, to pozwólcie sobie na to, żeby taką żałobę przerobić po swojemu. Pozwólcie sobie na każdą emocję, która jest w was. Jeśli będziecie potrzebować więcej czasu, to tak zróbcie. Nie słuchajcie w koło nikogo, że będzie dobrze, będzie lepiej. To musicie sami doświadczyć na sobie, ale pozwolić sobie ukoić ten ból i przepłakać czy wykrzyczeć, przerobić to po swojemu, dać sobie czas. Jak to jest bardzo bliska osoba, ten czas tak naprawdę trwa bardzo długo. On się zmienia, on trwa długo. Ta tęsknota też się zmienia, ona się zwiększa tak naprawdę. Ważne jest to, żebyście siebie utulili w takim czasie, żebyście o sobie nie zapomnieli. Dziś poświęćmy swój czas na myślenie o tych wszystkich osobach, które w naszym życiu odeszły. Wielkiej ciszy i pokoju w sercu. I jeszcze dzisiaj jest Ewangelia i tutaj znów Bóg przychodzi do nas z takim pokojem, radością, miłością. Ewangelia jest świętego Łukasza, rozdział 1, od 5 do 25 wersetu i dwie takie myśli. Do naszych serc Bóg wlewa wielkie pragnienia. Nie bójcie się Boga prosić i nie bójcie się w życiu marzyć. Uśmiechnijcie się, radujcie się tym czasem, który teraz nadejdzie. Zróbcie sobie jakieś może postanowienia, ale w tym marzcie. Miejcie marzenia i realizujcie je. A jeśli się nie da na razie zrealizować, to z pokorą poczekajcie, a wszystko do Was przyjdzie. Wszystkiego pięknego.